Jak tam, chłopie? Wstałeś już? <clears throat> To dobrze. To witam serdecznie na tonażu dziennym z kącika kultury fizycznej Skrzypasa. Dzisiaj jest sobota. Dzisiaj który jest? osiemnasty albo dziewiętnasty? Nawet nie wiem. Jest sobota. Dzisiaj lecę triceps, wyciskanie w wąskim chwycie. Teraz leci, będzie trzecia seria robocza, dziewięćdziesiąt kilo. I przechodzimy tam na ostatnią serię wyciskania sztangi łamanej zza głowy. Lecimy. No szkoda czasu jest, mam opóźnienie dwadzieścia minut. Ogólnie, a to jest dużo. To jest ogólnie dużo. Bo będę musiał stąd wyjść dwadzieścia minut później, co mi koliduje z pewną rzeczą. Ale nic, lecimy. Fa. Pa. dwanaście razy. Tak, to była trzecia seria. <clears throat> Tego ćwiczenia mam cztery serie zrobię. cztery, cztery albo pięć. Bo to jest takie jakby główne moje ćwiczenie na triceps. Wyciskanie właśnie w wąskim chwycie. Na moje pozrywane ogólnie tricepsy. No ta tylnia głowa jest skrócona, nie? Yy. Triceps ma trzy głowy. Ja mam po jednej, po jednej naderwane, czyli mam jeszcze w sumie po dwie. Dobra, lecimy z ostatnią serią wyciskania sztangi za głowy. Fa. Pa. piętnaście razy. Dobra, to już będzie koniec tego ćwiczenia. Można zdjąć.
Przepraszam. Odbił mi się parówczan. <laughs> Na śniadanie jadłem parówki z kurczaka. Z kurczaka chyba, no. A jeżeli można coś dobrego powiedzieć o parówkach, to wam powiem, że no trochę lepsze te parówki były, bo yy, bynajmniej yy, z dziewięćdziesiąt chyba dwóch albo dziewięćdziesiąt procent mięsa i bez konserwantów. Jest napisane bez konserwantów. Rzeczywiście w składzie nie ma żadnych konserwantów. Yy, w Biedronce one są. Zapomniałem, jaka firma robi. Także są, yy, można powiedzieć, jeżeli mówię, jeżeli coś dobrego można powiedzieć o parówkach, <coughs> to są lepsze niż te takie inne, może tak powiem. Yy, co miałem powiedzieć? Ogólnie powiem wam, że jak miałem dietę w tamtym roku rozpisaną, to miałem w swojej, z jednych, z jednych ze śniadań, bo tam chyba miałem trzy jadłospisy, z jednych ze śniadań były parówki sokoliki. dwieście gramów parówek sokoliki. Także nie wiem, te sokoliki, ja już nie pamiętam, jaki, jaki tam skład był. Muszę z ciekawości sprawdzić, bo już nie pamiętam. Czy jaki, jaki, jaki te, te skład sokoliki miały. Dobra, lecimy z brzuszewem. Wznosy kolan, zwisie na drążku. O! O, tu mam jeszcze jedną serię. Nie, dwie chyba. Eee, tak patrzę, co tu dołączyć. <clears throat> Czego nie robiłem dawno. Zrobiłem sobie ściąganie, ściąganie linki, ale mam drążek. Mam powieszony ten worek. A musiałbym, musiałbym go zdjąć. Ja nie mam teraz w sumie jak, bo muszę, musiałbym ławkę przestawić. I tak sztanga będzie mi... Nie chcę się nadziać na tą sztangę, także zrobię tu i najwyżej później zdejmę, zdejmę ten worek. Yy, tak myślę, co tu dołączyć sobie. Czego dawno nie robiłem. <laughs> Na triceps. Może wyciskanie sztangielki zza głowy. O, wyciskanie sztangielki zza głowy. Dawno nie było. A jeszcze dzisiaj oprócz, oprócz tricepsu jeszcze będę robił kark. <clears throat> Dzisiaj będę robił kark na koronce z obciążeniem, ale tylko, tylko tył. Kark robię tak w sumie nie kaptury. Kapturów nie robię, kark. Robię tak z dwa razy w tygodniu zacząłem robić. Dobra, lecimy. Czwarta, czwarta seria. Fa. Pa. No już nie chciałem dwunastego robić, żeby nie ryzykować, <laughs> żeby mi kurwa nie przygniotło. <clears throat> Znaczy na pewno bym to wziął, ale Już czułem, że triceps. Czasami, powiem wam tak, czasami na przykład przedostatni ruch idzie jeszcze w miarę, nie? Że na pewno jeszcze by poszedł jeden. Ale to jest, to jest yy, często tak, że to czuć, że ten jedenasty niby poszedł łatwo, ale już czuć, że tam weszła taka pompa, że ten dwunasty, czy tam nie wiem, przykładowo ruch jeszcze jeden może już po prostu stanąć, nie? Gdzieś tu. Pomimo, że ten, że ten przedostatni jeszcze w miarę ładnie poszedł. Dlatego czułem, że pewnie by poszedł ten dwunasty, ale już nie chciałem aż tak mocno po prostu żyłować tego ostatniego ruchu. Gdyż, gdyż mówię, różnie to bywa, a nie mam, nie mam tutaj yy, podporek. Ale ostatnio właśnie patrzałem, sobie chcę kupić yy, stojaki właśnie z podpórkami. I sobie kupię. Tutaj będzie większa ilość ruchów z hantelką nawet do dwudziestu. Dobra, jeszcze jedną serię wyciskania zrobię. Potem, yy, a potem zresztą zobaczycie. Dobra chłopy, yy, lecę dalej. Yy, czyli, czyli było zrobione yy, wyciskanie w wąskim chwycie. Yy, było zrobione wyciskanie sztangi za głowy, była zrobiona hantelka jednorącz. Yy, teraz robię ostatnią serię poręczy. Yy, przechodzę na ćwiczenie na kark i wchodzę na pierwszą serię ściągania uchwytu wyciągu górnego, czyli tak zwane prostowanie ramion.
Pa. O. Teraz Wam pokażę to ćwiczenie na kark. Jeszcze go nie pokazywałem. To jest podobne ćwiczenie, to co tu często pokazywałem, że siadam, siadam sobie na ławeczce, biorę koronkę na głowę z obciążeniem i robię po prostu, podnoszę głowę do góry. Tylko że tu będę robił leżąc w podporze. O tak. Ja wam pokażę. Widać, dobra. To jest trochę, trochę inna wersja tego ćwiczenia. Można powiedzieć, że trudniejsza. Znaczy trudniejsza. Yy, cięższa. Cięższa niż ta, co na przykład się siedzi, nie? Ta, ta wersja jest cięższa. Z tego względu, że głowa jest jakby bardziej... Bo, bo tak jak siedzę, to jestem bardziej tutaj wyprostowany i tu głowa jest pod innym kątem, a tu głowa jest tak. Także yy, ma to wpływ duży. Jest, jest ciężej. Jest, jest, jest ciężej czuć, że yy, większe napięcie idzie i na tym ciężarze jest ciężej niż, niż normalnie yy, siedząc. Dobra, przechodzę na pierwszą serię ściągania linki yy, wyciągu górnego. Ciężar rozbujał. Dokładam od razu z dwadzieścia, z, z dziesięć kilo dołożę.
No i co? No i to będzie <clears throat> ostatnie albo przedostatnie ćwiczenie na triceps. Czyli tak było wyciskanie sztangi w chwycie wąskim, pięć serii, yy, wyciskanie sztangi łamanej za głowy, wyciskanie hantelki yy, za głowy, poręcze yy, i ściąganie yy, uchwytu na wyciągu górnym. pięć ćwiczeń. Plus jeszcze kark. No i w międzyczasie brzuch. Myślę, że tyle ćwiczeń wystarczy. Albo sobie dorzucę jeszcze jedno. Dorzucę sobie jeszcze wyciskanie yy, sztangi do czoła. Francuskie wyciskanie tak zwane. Jeszcze sobie to zrobię. Tylko zrobię sobie to. Spróbuję sobie zrobić właśnie na ławce, na ławce yy, skośnej. O, powiem Wam, że super wchodzi. Lepiej niż na, niż na płaskiej. Na lekkim skosiku lepiej wchodzi. Czyli będzie sześć ćwiczeń razem. Ja mam jeszcze po, po, trzy, po trzy serie <clears throat> i dwie serie na kark. Ale już kończę, żeby te materiały nie były za długie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam na skrzypa stube shop kropka p l po koszulki, tanktopy, t-shirty, spodenki, torby treningowe, kubki. Także zapraszam serdecznie i żebyście mi byli. Piona.
Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym z kącika kultury fizycznej Skrzypasa. Dziś mamy wtoreczek. Lecimy sobie z klateczką. Klatka i łydka. No i oczywiście między seriami yy, wchodzi brzuch. Tam idzie? Ludzie przychodzili. <clears throat> Już prawie zdrów. Jeszcze tam delikatnie kaszelka od czasu do czasu, ale już jest ok. Wczoraj byłem w gymie, robiłem plecy. Potem wieczorem robiłem tutaj sześć, sześć rund na worku, sześć rund z techniki z hantelkami. Taka walka z cieniem i dwie rundy walki z cieniem na sucho. Czyli czternaście jednostek po trzy minuty. No i barki są trochę zajechane po wczorajszym, ale klatę jedziemy bez wymówek. Bez wymówek. Może, może nie być yy, dobrej dyspozycji dnia, ale jak nie ma kontuzji, to swoje, swoje trzeba zrobić. Nawet jak jest jakiś słabszy taki dzień, to po prostu zakładamy mniej, mniejsze obciążenie, mniejsza intensywność. Wiadomo, że na sto procent przez długi okres czasu nie pojedziemy wszystkich treningów na sto procent. I przechodzę. Użyłem rękawiczek, bo ta sztanga, ta sztanga jest tutaj radełkowana, ale ona jest yy, cienka jest w chwycie, a tu zawsze mam lepszy, lepszy ten chwyt. No i oczywiście <clears throat> jedziemy łydeczkę. Nie widać. Spięcia na palce. czterdzieści, czterdzieści razy na jedną nogę, czterdzieści na drugą.
O. O. Ja tak robię na oko mniej więcej pięć siedem serii tej łydki. Jak czuję, że już jest spompowana, to już jej nie robię. Nie mam jakiegoś takiego głównego, głównej ilości serii, której się trzymam. Raz robię pięć, raz robię osiem. Łydkę też trzeba robić. Ja akurat łyd, łydki to mam dobre, nie? Ja akurat mam, mam predyspozycję do łydek. Niektórzy robią łydki i nie mają tych łydek, bo po prostu nie, nie mają i nie będą mieć. Przepraszam. Genetycznie. Po prostu tutaj gościa takiego z siłowni znam, tutaj narąbany, dobrze. Nogi, nogi w miarę, a łydeczki takie, nie? I on te łydki katuje. Robi, po prostu ma genetycznie te mięśnie gdzieś tu wysoko, czy jak to nie wiem. Że po prostu łydeczki cieniutkie, tak jakby u chłopczyka. Jakby ich w ogóle nie trenował, nie? A one, one katuje je równo, bo nieraz widziałem i po prostu nie ma tych łydek i nie będzie miał. Biceps jeszcze wyrobimy i triceps. Nie? Ale łydki mają to do siebie, że, że nie, nie uzysk- jeżeli ktoś genetycznie nie ma łydki, to nie będzie miał nawet po ciężkich treningach. Delikatnie coś tam się ruszy, ale to tylko delikatnie. Dobra, lecę dalej. Dobra, chłopy, lecimy z tonażem. Yy, zrobiłem ławkę płaską sto dziesiątką. <clears throat> sto dziesiątką po sześć ruchów, a potem zeszłem już do czterech, bo moc uciekła. Yy, także słabizna. Yy, lecę tutaj, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilo, trzecia seria robocza. Będą cztery serie robocze. Nie wiem, nie, nie, nie zrobię dwanaście, a już nie chcę im się zmniejszać, bo w drugiej serii zrobiłem jedenaście, także musiałbym się bardzo mocno zewrzeć, żeby zrobić te dwanaście.
W sumie jedenaście dobrze poszło, dwanaście by też wleciało. Może w następnej serii zrobię dwanaście. <clears throat> Dzisiaj klatka, łydka wjechała. Jutro, jutro biceps. Sam biceps. Jedno ćwiczenie na przedramię. I, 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 a i kark. Ćwiczenie karku. Dobra, lecę z serią brzucha. Są wznosy kolan. <clears throat> Wznosy kolan w zwisie na drążku. Chwilę oddechu. Już tych serii też dużo zrobiłem tutaj. Z, no, z cztery. Z cztery serie wznosów. No gdzieś tyle zrobiłem. To jest ostatnia seria wznosów kolan. I jeszcze przejdę sobie chyba na ze dwie seryjki. Zrobię z, z pięć na ławce rzymskiej z, z tym, z dziesięciokilowym odważnikiem. O. O. pięćdziesiąt razy. Też nie opuszczam nóg do końca, bo bez sensu. Ważne, żeby była ta dźwignia. <clears throat> Rozpięcie, spięcie. Rozpięcie, spięcie. I to wystarczy, nie? Nie musisz robić do tutaj, do, do pionu i tu jak najwyżej. Czyli tu ta górna faza ruchu jest yy, ważniejsza niż ta dolna, bo tu podnosimy, napinamy, nie? Aczkolwiek ja ze względu na moje gabaryty Robię dotąd. Mniej więcej do kąta prostego, czasami może trochę wyżej. I czuję te napięcie. Mięśnie brzucha są. Tarka jest. Przy wadze sto dziesięć kilo uważam, że jest ok. Mięśnie brzucha przy wadze sto dziesięć kilo. Gdzie ja nie stosuję żadnych <clears throat> tam spalaczy, sterydów, które powodują szybszą utratę tkanek. No wiadomo, że dieta podstawa, tak? Ale są specyfiki, które wypalają. Hormon wzrostu, oksandrolon, to wszystko wypala, przyspiesza ten metabolizm, spalanie tłuszczu. No ja z tego nie korzystam. Ja lubię zjeść sobie, na przykład dzisiaj na śniadanie zjadłem sobie jajka, na to wziąłem jajka na twardo z majonezem i ze szczypiorkiem. I do tego trochę wędliny, dwie kromki chleba. Ja sobie też nie odmawiam od czasu do czasu troszkę majonezu. Ba, tylko mówię, ograniczyłem węglowodany. Węgle. Węgle to ograniczyłem znacząco. Dobra, lecę dalej.